Taksówkarz postrzelony podczas zasadzki w Las Vegas. Nieco po trzeciej nad ranem w zeszłą środę Frank O'Grady zatrzymał się obok mężczyzny, który zadzwonił po taksówkę. sześćdziesięciodwuletni kierowca został rozproszony przez klienta, gdy drugi mężczyzna zaszedł go od tyłu.
Yeah.
Anything?
No. Oh, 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 help, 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 I just been shot. This is one three seven two, help.
Check, where are you, seven two?
Uh, I'm at Alexander, wait a second. I'm on North fifth. I've been shot.
Okay, George, we'll get someone there as soon as we can.
Z sześciu wystrzelonych kul dwie trafiły Franka. Jedna trafiła go w ramię, druga trafiła go w brzuch. Udało mu się bezpiecznie zatrzymać na parkingu dla ciężarówek, skąd został później zabrany do szpitala. Policja nadal szuka tchórzy, którzy dopuścili się tego ataku.